Tymek, po raz pierwszy idziesz do szkoły? To już nie przedszkole. Pierwsza wizyta w szkole. Ło- Tu będziesz mógł tak, skakać. Widzisz? Całkiem fajne rzeczy. Tak? Emilka idzie pierwsza, a ty, Tymuś? Tu się będziesz bawił? Aha. Ty idziesz tam, widzisz tam, a Emilka poszła tam. Tak?
I want to go.
Nie, musimy iść tam. Jak ci się tu podoba, co? Fajnie tu jest? Tymek? Co? Jak tu jest? Tu patrz, jaki telewizor, będziecie mecze oglądać, mecz. Tak?
Which watch with you?
Co? No, co tam jest? Co tam było? Idź zobacz tego miśka, idź. Idź, no popatrz. No.